Witam. Przygotuję dzisiaj na obiad zupę z ogórków kiszonych, czyli zupę ogórkową i pulpety. Wszystko w jednym naczyniu i bardzo szybko. Zacznę od przygotowania mięsa na pulpety. Do dużego naczynia iCompaniona X L, którego będę sterowała ręcznie, bo telefon dzisiaj nagrywa, zakładam noża Ultra Blade do siekania i miksowania potraw. I zaczynam wkładać produkty. Odrobinę chleba, cebula, czosnek i świeża bazylia. Przygotowane, pokrojone mięso. Pulpety będą ze schabu. Tak. Jajko i przyprawa. Okay. Właśnie pika mi piekarnik, że upiekło się ciasto. Wyłączę. Okay. Troszeczkę przestygnie, to pokażę. Czyli mamy już składniki na pulpety w naczyniu. Zamykamy i ustawiam obroty. Oczywiście ręcznie na ikonkę obrotów plusem do siódemki i na start. Nie ustawiam czasu, bo to wszystko zależy od ilości składników, od tego, jak to się będzie nam tutaj ładnie wszystko mieszało. Tak do minuty powinna mieć zmiksowane ciasto, y, mięso na pulpety. A w tym czasie pokażę Państwu, bo będą gotowane na parze, na przystawce do gotowania na parze. Ona jest taka dość duża. Przystawkę trzeba będzie sobie posmarować olejem. Jednakże odstawię to na sekundkę, bo myślę, że mięso już będzie na pulpety gotowe. czterdzieści sekund i już pokazuję. Proszę zobaczyć. I mięso na pulpety jest gotowe. Ja sobie je przełożę do miseczki. Wyjmę noża, bo na chwilkę nie będzie mi on do niczego potrzebny. Tak. Ciasto na, znaczy mięso na pulpety już jest gotowe. Wcześniej robiłam ciasto i stąd mi się to wyrywa to ciasto. Tak. Dobrze.
Czyli mięso na pulpety gotowe. Nie będę myła garnka, zakładam go z powrotem. I pierwsze co zrobię, to przy pomocy szatkownicy zszatkuję ogórki jako pierwsze. Na grubych oczkach zakładam sobie trzpień, na który nakładam tarczę. Tak. I mamy przygotowaną szatkownicę do szatkowania i ogóreczki. Na tej prędkości, która jest oczywiście na dziesiątce, startujemy i wkładam ogórki do szatkowania. Mogę sobie pomóc. Tak. I dokładnie kilka sekund i ogórki mam poszatkowane. I już pokazuję. Wejmę sobie. I proszę zobaczyć, ogórki do zupy poszatkowane. Wyjmę je teraz do miseczki, w której były ogórki. Bo ogórki dam dopiero wtedy, kiedy będą ugotowane ziemniaki, bo ziemniaki by nam się w kwasie nie ugotowały. Dlatego je wyjmuję. Dobrze. Wkładam z powrotem garnek do podstawy. Zakładam sobie trzpień. I teraz będę tarła następne warzywa. Najpierw na grubych oczkach seler i pietruszkę. Nie będzie potrzebne, dam do zlewu. I mamy pietruszkę i seler, ta sama prędkość. I pomogę sobie. Mam już warzywa, część warzyw potartą. To, co mi się nie starło, wrzucam z powrotem do garnka. Zamienię teraz tarczę, bo będę cięła w plasterki. Czyli przekręcam, bo mamy trzy tarcze, pięć sposobów tarcia. Zetrę troszeczkę pora w plasterki. Myślę, że tyle mi starczy. I marchewkę też tą razem chcę w plasterki. I pomogę sobie.
Słuchajcie, mielenie mięsa, tarcie warzyw to minuta i trzydzieści pięć sekund. Tak, i ja już pokazuję, jak to wygląda, ponieważ nie będzie mi już potrzebne. Włożę sobie do zlewu. Muszę zobaczyć, jak szybko mam warzywa potarte. Zakładam sobie teraz mieszadełko, które służy do mieszania potraw jednogarnkowych i włożę ziemniaki pokrojone w kostkę, bo tak lepiej będą smakowały. Wsypię sól, pieprz. Tak. I tutaj mam jeszcze, <clears throat> włożę kilka ziaren ziela angielskiego, liścia laurowego i to też nie jednego, a ze trzy. Tak. Doleję wody. Tak. Słuchajcie, garnek jest bardzo duży, cztery i pół litra. Spokojnie duża rodzina się naje. Zgarnę sobie ze ścianek wszystko do środka. Tak. Zamykam garnek. Jednym palcem ustawiam sobie gotowanie na parze. sto stopni, trzydzieści minut i start. Nim się zacznie gotować, ja posmaruję olejem parowar, żeby się pulpety nie przykleiły do dna. Parowar jest dość duży, w sumie trzy i osiem dziesiątych litra. Słuchajcie, to dopiero czterdzieści sekund, a już słychać, że się zaczyna coś dziać w garnku, czyli zaczyna się gotować. Parowar składa się z dwóch półek, ale nie wiem, ile mi wyjdzie pulpetów. Jak się nie zmieszczą na jednej półce, to zawsze można dołożyć jeszcze jedną półeczkę. Tak, też sobie zwilżę ręce troszeczkę olejem, żeby się pulpeciki ładnie formowały. I w tym czasie formuję sobie pulpety. Układam je na przystawce do gotowania na parze.
Słuchajcie, program jest nastawiony na trzydzieści minut, jednakże ja zmniejszę sobie czas do dwudziestu minut, bo po dwudziestu minutach wezmę i dołożę ogórki, ponieważ to ma być zupa ogórkowa. Jak układamy sobie potrawę na przystawce do gotowania na parze, to musimy zwracać uwagę, żeby nie przykryć wszystkich dziurek, żeby powietrze, znaczy para, przedostawała się na wyższe poziomy, żeby cała, cała potrawa była dobrze uparowana. Jak gotujemy w urządzeniach, które mają stałą temperaturę gotowania, jesteśmy pewni, że produkty, które wkładamy do naczynia, zachowują swoją, swoje wartości odżywcze, ponieważ nie przygotowujemy ich na wysokiej temperaturze. Także możemy jeść mniej, a jesteśmy bardziej najedzeni, bo dziewięćdziesiąt pięć procent wartości odżywczych tych, co mamy w garnku, po prostu jest zachowanych. A przy gotowaniu tradycyjnym temperatura potrawy cały czas się podnosi i po prostu po kuchni lata sześćdziesiąt pięć procent wartości odżywczych, a w garnku zostaje ich tylko trzydzieści pięć procent. Proszę zobaczyć. Mamy pulpety już poukładane. Tefal tak pomyślał, że najpierw na pokrywę od garnka zakładamy przystawkę, w której wszystkie soki zostają zachowane. Ponieważ nam tutaj skapnie sok z mięsa, będziemy go mogli wlać do zupy. Gdyby na parze była gotowana ryba, wtedy ten sok wylewamy do zlewu. A my gotujemy sobie po prostu w ten sposób. I proszę zobaczyć. pięć minutek, zupa, pulpety wstawione, a my możemy sobie robić zupełnie inne rzeczy. Tak jak powiedziałam, piekło się ciasto. Już je wyjmę i pokażę, jak się pięknie upiekło. Proszę zobaczyć, ciasto z rabarbarem, gorące, pachnące, bo jest wiosna. Życzę Państwu udanego dnia, jest piękna pogoda i do zobaczenia. Pod postem będzie przepis na ciasto i sposób podania zupy.